Zobaczcie, silnik Suzuki SV wrócił pod postacią Suzuki SV7GX. Naprawdę, ten motocykl to nowość, a silnik to wciąż ten sam V-Twin, który został zaprezentowany 26 lat temu, czyli 645 pojemności, dwa cylindry, rozwarcie 90 stopni, 73,5 konia, 64 Nm. No i ten mega niepowtarzalny SV-kowy charakterek. Jednak w tej edycji ten motocykl stał się takim crossoverem. Ma koła 17-calowe, czyli jest przede wszystkim szosowy. Ma owiewkę, która ma świetną aerodynamikę, a stylistycznie przypomina flagowego GX-a 1000. Hamulce to czterotłoczkowe Tokico, zawieszenie dosyć standardowe, kanapa na wysokości 795 mm, a waga razem z paliwem tylko 211 kg. Ten motocykl to trochę połączenie V-Stroma, trochę GX-a, a trochę SV-ki, ale z całą pewnością da radość i zaawansowanym riderom, i tym bardziej początkującym, no bo niska kanapa. Ma sporo elektroniki, trzy tryby jazdy, wielostopniową kontrolę trakcji, a ten kolorowy ekran TFT można połączyć ze smartfonem i ogarniać sobie powiadomienia, pogodę albo kalendarz. Te potężne uchwyty dla pasażera i płyta pod kufer są fabryczne. Dokupić sobie można takie boczne sakwy albo ten ogromny kufer 45 litrów. Aha, i handguardy też są fabryczne. Dostępność w salonach w drugiej połowie 2026 w trzech kolorach. Bardzo jasno szary, niebiesko-biały albo czarny.